Cześć, tu Babka z Majcy. Pytacie się czasem, jak przygotować się do egzaminu ósmoklasisty. Mam dla Was kilka wskazówek. Po pierwsze, zacznij pracować już dziś. Nieważne, czy jesteś w szóstej klasie, w siódmej czy w ósmej, czy Twój egzamin jest za tydzień. Zacznij pracować już dziś, jak zadajesz sobie to pytanie. Nie zwlekaj. Moja druga wskazówka to rób testy z poprzednich lat. To jest bardzo dobra baza, żeby przećwiczyć, jakiego typu zadania mogą pojawić się na Twoim egzaminie. I trzeci krok, systematyczność. To znaczy, nie zostawiaj sobie wszystkiego, że nauczysz się w ciągu jednego dnia wszystkiego, czego potrzebujesz do zdania egzaminu ósmoklasisty dobrze, tylko rób codziennie, ale małe kawałki. I w związku z trzecią wskazówką zapraszam Was do kalendarza adwentowego. Co to będzie? Już 1 grudnia ruszy strona www.babkazmajcy.com. Przez cały adwent będziecie mogli rozwiązywać ze mną zadania codziennie. Codziennie będziecie dostawali 1, 2, 3 zadania do rozwiązania z różnych działów, które na pewno pojawią się na egzaminie ósmoklasisty. Będę Wam mówiła wskazówki, jak do tych zadań podejść, jak je rozwiązywać. Mam nadzieję, że będziecie rozwiązywać je razem ze mną. Wchodzicie 1 grudnia na stronę babkazmajcy.com, klikacie kalendarze i wybieracie kalendarz dla Was, czyli egzamin ósmoklasisty. Tam znajdziecie zadania na każdy dzień. Proponuję, żebyście rozwiązywali te zadania sami, a później wracali do naszej playlisty, gdzie pojawią się rozwiązania do tych zadań. Mam nadzieję, że dużo się nauczycie i dobrze przygotujecie się do egzaminu ósmoklasisty. A w przyszłym roku mam dla Was kolejne niespodzianki.